Już? Cześć i czołem, tu z powrotem Chyżo i Wżdy. Nadajemy prosto z Syberii Rawickiej, jest źle, jest jeszcze gorzej, bo wieje, jakieś świńskie grypy panują i zapraszamy do oglądania programu. Wiecie, jakie już tematyka będzie. Pokój. Dzień dobry, jesteśmy z programu Chyżo i Wżdy. Może nas znasz, może nie. Kolega Wżdy ma do ciebie pytanie.
Y, czy obawiasz się świńskiej grypy?
Nie.
A jakie może argumenty do ciebie dotarły, bo to trzeba mieć argumenty, żeby się nie obawiać, wiadomo, wszyscy się obawiamy o swoje zdrowie. Jak to wygląda, no właśnie u ciebie? Dlaczego się nie obawiasz świńskiej grypy?
E, bo ciężko chorują osoby, które są obciążone w jakiś sposób innymi chorobami.
Czyli ty, Roman.
No właśnie, czyli, czyli dobrze się odżywiasz na przykład.
Widać.
Profilaktykę stosujesz tam, wiadomo, kurczę, czosnek. No to cóż ci życzyć w takim razie.
Zdrowia i pieniędzy.
No, zdrowia i pieniędzy.
Dzięki.
Dziękujemy, dziękujemy. Halo, halo, niech pani nam odpowie. Halo, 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 halo. <laughs>
W Rawiczu? W okolicach wszędzie zagrożenie istnieje, a w szczególności w każdej miejscowości, w każdym mieście, w, w każdej gminie.
Dziękuję bardzo. Ale tylko jedno małe, proste pytanie. Wszyscy się śpieszycie.
Czy obawia pan się świńskiej grypy?
No chyba tak.
Aha, a czy jakoś y, stosuje pan jakieś, nie wiem, zapobiegawcze metody odnośnie świńskiej grypy?
No na razie nie.
Aha, a czy gdyby miał pan możliwość zażyć szczepionkę, czego wiemy, jeszcze możliwości nie mamy, czy zrobiłby to pan?
No oczywiście.
Zakupioną przez państwo.
Oczywiście.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Na razie.
Czy gdyby państwo tutaj nam pięknie kupiło y, y, szczepionkę przeciwko świńskiej grypie, czy poszłabyś się zaszczepić?
Oczywiście poszłabym.
Czyli ufasz tak normalnie, ja słyszałem, że tam jest cyjanek. Nie, nie cyjanek, sorry, rtęć, ale to też w sumie taka trucizna.
No ale trudno.
Coś tam jakieś związki.
Szczepionka to szczepionka i poszłabym się zaszczepić.
Tak, dobrze, czyli... Y, no.
To my dziękujemy. Dobra. <clears throat> A teraz naszym specjalnym raportem udajemy się w najbardziej ruchliwe miejsce w Rawiczu, czyli targ. <laughs> Mamy pytanie, jesteśmy z Chyżo i Wżdy.
No coś ty.
Chyba mi się wydaje, że tego już nie trzeba mówić.
Co pan sądzi na temat...
Idziemy na piwo dzisiaj?
<laughs> Nie, no, wieczorem pogadamy.
Nie?
Nie kręć tego. Wykręć to! E, co pan sądzi na temat świńskiej grypy? A jak pan, jaką pan stosuje profilaktykę?
Ehm, wódka Absolut z sokiem pomarańczowym, ale bez lodu. Bez lodu. Z cytrynką.
Jakieś pozdrowienia?
Dla mamy tam i babci idą sobie właśnie.
A skąd?
A to w takim razie, skoro pan się nie obawia, to na pewno coś pan na ten temat wie. Dlaczego pan się nie obawia świńskiej?
<laughs>
Trzeba dbać o siebie, o swój sposób, to
Właśnie, czyli jest, jeżeli jesteśmy zabezpieczeni, to chwyta jak zwykła grypa.
no tak samo, no. Tak jak każdego innego.
No właśnie. Dobrze, a czy gdyby miałby pan możliwość skorzystania ze szczepionek, które miał...
Próbowałem kiedyś, żona i dzieci się szczepiły i tak nic nie pomogło i tak, to nie wiadomo, co to jest tam.
Dzień dobry. No chodź, sfilmujemy tu stoisko.
Jak?
Czy obawia się pan świńskiej grypy?
Nie, nie, nie.
A jakie pan stosuje profilaktykę, żeby tego zapobiec?
A ja wiem, jako ja nie wiem.
Nic, ale to jest o tym głośno w mediach.
No ja ja wiem, nie wiem.
Czosnek.
Co se?
Dobrze, dziękuję bardzo.
E, Świńska grypa jest bardzo potrzebna ludzkości,
Fajnie, też się z tym zgadzam.
gdyż wytrzebiona ludzkość spowoduje zmniejszoną ilość gazów cieplarnianych przedostających się do atmosfery.
Aha, stosuje pan profilaktykę?
Nie, sam się nie leczę, gdyż gdybym zachorował na świńską grypę, byłbym bardzo dumny, gdybym umarł i przyczynił się do uratowania globu ziemskiego.
Dziękuję bardzo. Z takich Polaków możemy być dumni.
No.
<laughs> A czemu ja mam się obawiać tej grypy?
No nie wiem, no ponoć no...
Jak wszyscy, jak każda jedna grypa.
No też mi się tak wydaje.
No, a że nasieli fermentu i chcą pogonić szczepionki, to jest inna sprawa chyba.
Aha, czyli gdyby miał pan możliwość zażyć szczepionkę kupioną przez państwo.
Jak się organizm nie broni, to już nie pomoże żadna szczepionka.
No właśnie. A stosuje pan jakąś profilaktykę przeciwko grypie?
No jak? No, odżywiać się dobrze, ubierać się ciepło i tyle.
Dziękujemy bardzo.
Ja też powiem panie, że włosów nie uczesałem i w ogóle nie ułożyłem.
Jest to bardzo niebezpieczne, moim zdaniem. Bardzo niebezpieczna choroba, ale nie wiem.
A z tymi szczepionkami?
Mogłaby być. Mogłaby być.
Ponoć jest, w Stanach tam wszystko jest. Tak mówią. A jak pan, jaką pani stosuje profilaktykę przed tą na, naszą grypą teraz nowoczesną?
Herbatka, herbatka, <laughs> ciepła herbatka.
Dobrze, dziękujemy bardzo. My już poszliśmy.